Zadanie 25.3 Zbiór zadań CKE. W kartezjańskim układzie współrzędnych x, y przedstawiono fragmenty wykresów czterech funkcji f, g, h i s. Polecenie. Zapisz maksymalny przedział, w którym prawdziwa jest nierówność. G od x jest większe od h od x. Odszukujemy najpierw na naszym wykresie funkcji g i h. Funkcja g to jest ta szara funkcja, zaznaczona kolorem szarym, a funkcja h na kolor czarny. I szukamy takich wartości funkcji g, że one są większe niż wartości funkcji h. Patrzymy nadal na wykres. Nasze dwie funkcje w tym momencie się przecinają. No i w tym momencie funkcja g zaczyna być nad funkcją h, czyli ma większe wartości. Tutaj tak jest, nadal tak jest. Funkcja g jest większa niż h, znaczy jej wartości, aż do tego momentu, gdzie one znowu się nam przetną. Czyli do tego, bo później zamieniają się miejscami, czyli większe wartości ma funkcja g, h, a mniejsze funkcja g. Czyli w tym przedziale od 1 do 6 większe wartości ma funkcja g od funkcji h. Jest to przedział od 1 do 6, więc zapisujemy x należy od 1 do 6 i uwaga teraz na nawiasy, ponieważ nierówność jest ostra, więc nawiasy są półokrągłe. Gdyby było większe bądź równe, to nawiasy byłyby domknięte. Co kończy nam zadanie.